W nadchodzącym roku na pewno chciałbym być nowym, lepszym człowiekiem, bardziej kulturalnym, bardziej szanującym wszystko dookoła. Co k***a, źle? Przepraszam go k***a, z podwórka jestem k***a, k***a, co, chodźcie k***a.
W przyszłym roku chciałbym poznać miłość swojego życia. Hmm? Bez kitu, stary. No. Co? No nie. Zamknęli mi Loksa.
W tym nowym nadchodzącym roku na pewno chciałbym przestać pić alkohol. Tak, to jest jedno z moich postanowień noworocznych. Od nowego roku powiedziałem: Bartek, koniec z alkoholem. Na szczęście nie nazywam się Bartek.
Siema mordo, jakie masz postanowienie noworoczne?
No mordeczko takie, żebyśmy w końcu te sto pięćdziesiąt na klatę na ławeczce wycisnęli, nie?
O, przydałoby się w końcu, nie?
No tak.
Siema stary, jakie masz postanowienia noworoczne?
No mam takie, żebyśmy no w końcu jakieś walki zaczęli wygrywać. <laughs> Kurwa, to życzę ci, żebyś wygrał w końcu jakąś walkę, stary.
No, to ty też.
A jeżeli wy, mordeczki, chcecie, żeby malczyńscy w końcu wrócili na zwycięski szlak, to napiszcie teraz w komentarzu: malczyńscy, trzymamy kciuki, a my postaramy w tym roku się was nie zawieść. Żarty żartami, ale będzie git.
Smacznej kawusi.
Tak sobie myślę, że na pewno będę chciał znaleźć nowe miejsce pracy, gdzie mi więcej zapłacą, gdzie więcej się nauczę i poszerzę swoje horyzonty. Siemanko TikTok, witam was wszystkich na moim pierwszym live'ie.
Ty, a ty nie miałeś być w nowej pracy, a zamiast tego siedzisz w domu i gadasz jakieś głupoty do telefonu?
No i jestem w nowej pracy, bo rzuciłem wszystko i zostałem TikTokerem. E, dzięki za gifty, mordeczki. Za to opłacę rachunki. Siemanko! W tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku na pewno chciałbym ograniczyć fast foody, ogarnąć dietę, no i zrobić w końcu coś ze swoim ciałem. O, se przed snem kiełbaskę zjem.
A ty w tym roku nie miałeś być na diecie i wziąć się za ćwiczenia?
A, a nie wiem, czy ty wiesz, ale jeżeli dorosły człowiek śpi do dziesięciu godzin dziennie, to jest w stanie spalić nawet czterysta kalorii, więc jak ja zjem taką kiełbaskę, a nawet całe pudełko, to rano wychodzi, że prawie tego w ogóle nie jadłem.
Odłożyłem trochę pieniędzy i tak sobie myślę, że od nowego roku zacznę troszkę inwestować. Może w złoto, srebro, albo w ziemię czy nieruchomości. Tak, to będzie dobry pomysł. Tak jak powiedziałem, mój drogi, od nowego roku zacząłem inwestować i wydałem całe oszczędności swojego życia na to N F T.
Co? Chcesz mi powiedzieć, że wydałeś czterysta tysięcy złotych na obrazek jakiejś głupiej małpy?
To jest przyszłość.
Przyszłość to cię robiła. W przyszłym roku na pewno chciałbym pokazywać więcej uczuć swojej kochanej dziewczynie. Mhm. No, w przyszłym roku to na pewno bym chciał, żeby jednym z naszych postanowień noworocznych było to, żebyś robiła mi więcej lur.
Co? W tym roku wydałem aż tyle kasy? O nie, od przyszłego roku ogarniamy finanse i zaczynamy oszczędzać. Zakupy za tysiąc pięćset złotych, sześć butelek wody, woda, woda, dwa woda, dwa woda. Witamy Was, mordeczki, w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Witamy Was!
Fajnie, że jesteście z nami już szósty rok. No i co, dzięki za to, że jesteście. Jeżeli Wam się odcinek podobał, to standardowo łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, żeby być na bieżąco i nie przegapić dinozaura.
I widzimy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że utrzymacie swoje postanowienia noworoczne.
Dokładnie. Tak.
Tego Wam życzymy. Pozdro!
Hello!